92 zawodników z całego województwa podkarpackiego wzięło udział w turnieju koszykówki Dębicki Streetball 3x3, który został zorganizowany przez Stowarzyszenie Teraz Dębica we współpracy z Akademią Koszykarską KS Wisłoka Dębica. Paweł Hayn, prezes Stowarzyszenia Teraz Dębica, radny miejski, powitał wszystkich zawodników i otworzył to wyjątkowe sportowe wydarzenie. Turniej został zorganizowany po raz trzeci, a organizatorów cieszy fakt, że z roku na rok cieszy się coraz większym zainteresowaniem.
Jest to impreza, która cieszy się z roku na rok coraz większą popularnością. W tym roku mamy 92 zawodników z 8 powiatów województwa podkarpackiego. Bardzo się cieszymy, że środowisko koszykarskie w Dębicy tak się rozwija. Jest to efekt współpracy pomiędzy Stowarzyszeniem Teraz Dębica a Akademią Koszykarską Wisłoka Dębica. Również cieszymy się, że udaje nam się pozyskiwać środki na organizację tego turnieju z województwa podkarpackiego. Jak również pewnym efektem, że takie działania możemy podejmować, jest dobra współpraca zarówno z władzami miasta, jak i powiatu. Natomiast głównie ideą tego turnieju jest to, aby zaszczepiać młodym osobom ideę rywalizacji, sportu i zasad fair play, które właśnie są istotą grania w koszykówkę. Bardzo się cieszę, że koszykówka w naszym mieście się rozwija. Jest jeden dzień w roku, kiedy Park Jordanowski zmieniamy na park imienia Michaela Jordana.
Co roku staramy się wprowadzić coś nowego do tego turnieju. W ubiegłym roku była to kategoria specjalna dla osób niepełnosprawnych. W tym roku mamy też kategorię dla osób dorosłych i z każdym rokiem potrzeby są większe. W tym roku mamy aż 92 uczestników z 9 powiatów województwa podkarpackiego. Bardzo szybko lista się zapełnia uczestników, także potrzeby są bardzo duże i na pewno to pokazuje, że nie możemy zrezygnować z organizacji tego typu turniejów z koszykówki.
Paweł Hayn, prezes Stowarzyszenia Teraz Dębica, jest miłośnikiem tej dyscypliny sportowej i kiedyś grał w koszykówkę zawodowo.
Idea przygotowania tego turnieju wynika z pewnych moich pasji młodzieńczych. Jako młody człowiek grałem w pewnym sensie zawodowo w koszykówkę, trenowałem w Unii Tarnów i ta miłość do tego sportu w dalszym ciągu została już nie jako zawodnik, ale bardziej jako organizator i mam wielką przyjemność oglądania młodych zawodników na boisku rywalizujących ze sobą w duchu fair play i ogromnie lubię patrzeć na ten sport i mam nadzieję, że on coraz bardziej będzie popularny w naszym mieście.
W tym roku powstała nowa kategoria dla osób dorosłych.
Dzisiaj rozgrywamy 44 mecze. Każdy mecz trwa 10 minut bez zatrzymywania czasu. Mecz może trwać krócej, jeżeli jedna z drużyn zdobędzie minimum 21 punktów. Byliśmy zaskoczeni ilością zgłoszeń, mieliśmy listy rezerwowe. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Turniej z roku na rok się nam rozkręca, mamy coraz więcej drużyn. Turniej jest już wpisany nawet do ogólnopolskich turniejów 3x3, także z roku na rok spodziewamy się coraz większej ilości zawodników.
Na wydarzeniu obecni byli także Mateusz Cebula, przewodniczący Rady Miejskiej w Dębicy, Konrad Makowiecki, dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji.
Pan marszałek Władysław Ortyl wraz z całym zarządem województwa podkarpackiego zdecydowali się wesprzeć to przedsięwzięcie. Widać, że samorząd województwa takie inicjatywy lokalne, sportowe też jak najbardziej wspiera, więc to wspólne działanie samorządów, organizacji pozarządowych, organizacji sportowych owocuje takim przedsięwzięciem, no, które zyskuje na popularności, bo mamy dzisiaj kolejny rekord uczestników. Myślę, że za rok przebijemy liczbę 100 osób. Gratuluję organizatorom. Cieszę się, że takie miejsce jest w Dębicy i że takie przedsięwzięcia się tutaj odbywają.
Stawiamy na rozwój dzieci i młodzieży w naszym mieście we wszystkich dyscyplinach. Staramy się wspierać inicjatywy, które się odbywają sportowe na naszych obiektach, jak tylko możemy. Jeżeli takie inicjatywy się tylko pojawiają, to zawsze chętnie bierzemy udział i cieszy nas, że ta młodzież garnie się do sportu, do koszykówki również. Ta dyscyplina jest rozwijana w naszym mieście właśnie przez pana Grzegorza Michalika. Wspieramy jak tylko możemy, kibicujemy jak tylko możemy, tak jak pozostałym dyscyplinom sportu młodzieżowego w naszym mieście, no i również tego seniorskiego. Także liczymy na więcej, liczymy na więcej koszykówki, liczymy na to, że wkrótce więcej pojawi się inicjatyw związanych z koszykówką 3x3, w końcu dyscyplina olimpijska. Niech ta młodzież rozwija się właśnie w tej dyscyplinie i być może kiedyś doczekamy się naszego reprezentanta z naszego miasta właśnie na olimpiadzie.
Rozgrywkom towarzyszyło mnóstwo sportowych emocji.
Biorę udział, no bo ponieważ jest to bardzo fajna zabawa i jest to też moja pasja, oczywiście koszykówka. Gram w drużynie w Wisłoce tu w Dębicy. No i bardzo fajna zabawa, też fajne przedsięwzięcie. W tamtym roku też właśnie grałem. No i po prostu można się pobawić koszem. Naprawdę jest to świetna impreza.
Turniej miał także wymiar charytatywny. Podczas jego trwania odbył się kiermasz, z którego dochód był przeznaczony dla 17-letniego Kacpra.
Kacperek ma 17 lat, choruje na mózgowe porażenie dziecięce. Prawie rok temu miał bardzo poważną operację, która mu daje szansę na chodzenie. Jesteśmy teraz w trakcie intensywnej i takiej dość ciężkiej rehabilitacji, która w większości jest prywatna. W związku z tym organizowanie różnych akcji charytatywnych i kiermaszy i tego typu rzeczy jest koniecznością, żeby zebrać po prostu środki na leczenie. Dzięki uprzejmości dzisiejszego wydarzenia i osób, które nim zarządzają, mamy możliwość również tutaj być z kiermaszem, za co jestem bardzo, bardzo wdzięczna. Jeżeli Państwo by chcieliby się również dołożyć do tej akcji, jest taka możliwość przez link na stronie. Kacper Ślis się pomaga. Dzisiaj jesteśmy z Fundacji Serca dla Maluszka.
Jesteśmy, jak widać, za mną z kiermaszem, więc myślę, że każdy może tutaj coś tam wygrzebać dla siebie, jednocześnie dołączyć się do akcji. No co jeszcze mogę powiedzieć o Kacperku? No, Kacper pracuje bardzo intensywnie, jest naprawdę zawzięty i chce chodzić, jest coraz bliżej tego, więc mam nadzieję, że to przed nami już niebawem.
Zwycięzcy otrzymali atrakcyjne nagrody.
Zadanie Dębicki Streetball 3x3, trzecie Mistrzostwa Dębicy w koszykówce zostało współfinansowane z budżetu województwa podkarpackiego. Stąd też nagrody zarówno w formie pakietów, które są przewidziane dla każdej drużyny i dla każdego uczestnika. Oprócz tego zwycięzcy w każdej kategorii, a mamy ich 5, czyli za zajęcie pierwszego, drugiego i trzeciego miejsca w każdej z kategorii jest przewidziany voucher o wartości pieniężnej. Podczas turnieju Dębicki Streetball 3x3 mamy przewidziane nagrody nie tylko dla uczestników turnieju, ale również dla kibiców. Podczas turnieju odbędzie się konkurs rzutów do kosza i tutaj osoba, która pierwsza trafnie rzuci do kosza, najpierw to będzie z połowy boiska, później z odległości bliższych, otrzyma voucher o wartości pieniężnej w wysokości 500 zł.
Kibice mocno dopingowali zawodników, a zawodnicy rozgrywali zacięte mecze, podczas których pokazali swoje umiejętności koszykarskie i ducha walki.